Po obejrzeniu tego filmu, który trwa mniej niż 2,5 minuty, dowiesz się, co oznaczają kolejne pozycje na rachunku za energię elektryczną oraz jakie stawki ulegną zmianie, jeśli zdecydujesz się zmienić sprzedawcę prądu w swojej firmie. Rachunki za energię elektryczną, jakie są przesyłane do państwa firm, różnią się przede wszystkim grupą taryfową. Wśród firmowych klientów rozróżniamy trzy główne grupy taryfowe oznaczone literami A, B oraz C, w zależności od napięcia doprowadzonego do punktu poboru energii. My skoncentrujemy się na najbardziej popularnej grupie, czyli C, a dokładniej na taryfie C11 ze stałą stawką za kilowatogodzinę w ciągu doby. Na początku pokażmy, w którym miejscu sprawdzić, za jaki okres czasu został wystawiony rachunek oraz jaka ilość energii została zużyta. Teraz przejdźmy już do szczegółowego rozliczenia. Zaznaczone na ekranie pozycje: składnik zmienny stawki sieciowej, składnik stały opłaty przejściowej, opłata jakościowa, składnik stały stawki sieciowej oraz opłata abonamentowa dystrybucji to pozycje, które są płacone na konto dystrybutora, podmiotu odpowiedzialnego za dostarczenie prądu do państwa firmy. W obszarze dystrybucji i przesyłu mamy do czynienia z tzw. monopolem naturalnym. Nie możemy zmienić firmy, która odpowiada za jakość i nieprzerwalność dostaw prądu. Zupełnie inaczej wygląda sprawa związana z zakupem energii. Dzięki liberalizacji rynku energii w Polsce od 2007 roku możemy wybrać dowolny podmiot, któremu zlecimy zakup energii dla naszej firmy po najbardziej atrakcyjnej cenie. Pamiętajmy, że zmieniając sprzedawcę energii nie tracimy na jakości i ciągłości dostaw prądu, jaki do państwa firmy trafia. Zaznaczone teraz pozycje, czyli energia elektryczna czynna oraz opłata handlowa, jako jedyne ulegną zmianie, jeśli zdecydujecie się Państwo na zmianę sprzedawcy prądu w firmie. Na dole rachunku pokazana jest finalna kwota do zapłaty, na którą składają się wcześniej omówione opłaty za dystrybucję oraz sprzedaż prądu. Zapamiętajmy, proces zmiany sprzedawcy prądu jest bezpieczny, łatwy, bezpłatny i dostępny dla każdego. Wystarczy podpisać umowę wraz z odpowiednim upoważnieniem z nowym sprzedawcą energii, który wszystkie formalności załatwi w mniej niż 21 dni za nas. Chcesz wybrać najlepszą ofertę dla swojej firmy? Wejdź na www.optimalenergy.pl i porównaj ceny wszystkich dostawców prądu w Polsce. Pamiętaj, największy wybór równa się najniższa cena.